Nazywam się Ewa Halczyńska, pracuję w Domu Samotnej Matki w Łodzi. Jestem osobą do pierwszego kontaktu, między innymi jest to jedna z moich funkcji. Odpowiadam za to, by kontaktować się w pilnych sprawach zarówno z mieszkankami domu, jak i z, między innymi z darczyńcami, z osobami z zewnątrz, które chcą się z placówką skontaktować.
Ewo, tak się zastanawiam, bo w lutym stało się coś wielkiego w naszym kraju, czyli za granicą, za granicą wybuchła wojna i Polacy no, bardzo mocno zareagowali, żeby nieść pomoc.
Mhm.
I mam takie pytanie, czy ty zauważasz jakąś zmianę też właśnie w takim niesieniu pomocy w kontekście tutaj Domu Samotnej Matki dla kobiet też w Polsce, no i w ogóle właśnie jeśli chodzi o dawanie darów, tak?
Mhm. Wiesz co, Asiu, zauważam zmianę, ale właśnie nie wiem, czy ona ma do końca związek z pomocą uchodźcom z Ukrainy. Odkąd tu pracuję, a minęło od momentu mojego zatrudnienia trzy lata, widzę bardzo dużą e, zmianę w jakości oferowanej pomocy. To znaczy ta pomoc jest coraz bardziej adekwatna i o ile na początku spotykałam się z wieloma nieprzyjemnymi e, sytuacjami, gdy oferowano nam pomoc, a ja mówiłam, że konkretnej rzeczy nie potrzebujemy, tak teraz często dzwoniący ludzie jakby no aż, aż mam wrażenie bardzo, bardzo, bardzo delikatnie często pytają, czy, czy mogą te używane rzeczy przywieźć. Czy to ma związek z Ukrainą? Nie wiem, ale na pewno skala pomocy, którą oferowaliśmy wtedy i oferujemy nadal uchodźcom, być może to wpłynęło, że, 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 że mówiło się dużo o tym, że mówiło się dużo o tym, co jest potrzebne, że tworzone były listy rzeczy wysyłanych na front, tak? Być może tak, nie, nie wiem. Szczerze mówiąc, jeszcze, jeszcze nie, nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Ale widzisz zmianę na plus, tak?
Tak, bardzo dużą.
Że to...
Tak, tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Ewo, zbliża się czas świąteczny, więc wszyscy otwierają swoje serca i patrzą dookoła też, gdzie i komu można też pomóc, sprawić, że te święta będą lepsze. Jak to wygląda w Domu Samotnej Matki? Co w czasie przedświątecznym się u Was dzieje? Czy to jest inny czas niż w ciągu roku?
Faktycznie trochę inny, stricte świąteczny. Dzieje się wtedy bardzo dużo, bardzo dużo akcji charytatywnych, bardzo dużo działań z obszaru pomocy i chcę tutaj, by wybrzmiało bardzo mocno, że te okołoświąteczne wydarzenia sprawiają, że przez cały rok możemy spokojnie funkcjonować i mamy zabezpieczone, dom jest zabezpieczony w środki higieniczne, w chemię gospodarczą, w to wszystko, co do funkcjonowania domu jest potrzebne, a właśnie w okolicach świąt jest nam darowane w dużych ilościach. Przy czym mowa tutaj także o używanej odzieży, z której korzystają nasze mieszkanki i ich dzieci, bo jest to czas zimowego wietrzenia szaf.
I co to znaczy właśnie? Bo generalnie my myślimy o tym, że właśnie robimy porządki przedświąteczne, cieszymy się, że też nasze serca się otwierają na innych, czego może w ciągu roku nie robimy i myślimy, no to ja bym to chętnie gdzieś wydała, nie chcę wyrzucić na śmieci, więc mówię, dobra, szukam osób potrzebujących i między innymi myślę sobie właśnie na przykład o mieszkankach domu samotnej matki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biorę wór z rzeczami mi niepotrzebnych, jadę do Was.
Mhm. Zazwyczaj, zazwyczaj te rzeczy, które do nas przychodzą, które są darowane, w takich sytuacjach są bardzo nam potrzebne, ponieważ przebywające u nas mamy, często w popłochu pakujące się, uciekające przed na przykład przemocowym partnerem, czy przed innymi trudnościami, uciekające w trakcie eksmisji, nie mają ze sobą takich rzeczy, to znaczy zabierają ze sobą rzeczy najpotrzebniejsze. Więc po kilku dniach, kiedy już poczują się bezpieczne, kiedy mają zabezpieczone te podstawowe potrzeby, tak jak potrzeba dachu nad głową, potrzeba bycia nakarmionym, poczucie, potrzeba czucia się bezpiecznym, zaczynają szukać w naszym magazynie, który tutaj potocznie i wewnętrznie nazywamy naszą szafą. Zresztą była to inicjatywa jedno, jednej z mieszkanek. I wśród tych rzeczy darowanych nam przez Państwa, przez darczyńców, możliwe jest dobranie stroju właściwie na każdy wiek dziecka, na każdy rozmiar mamy i na każdą porę roku. Natomiast oczywiście zdarzają się wśród tych rzeczy rzeczy mniej nam potrzebne lub rzeczy kiepskiej jakości, które musimy później po prostu wyrzucać. Więc czasem pozwalamy sobie na asertywną odpowiedź nie, jeśli czujemy, że, że osoba, która chce nam rzeczy przekazać, ma je na przykład po zmarłej dawno temu osobie, czy, czy przechowywała te rzeczy w komórce. Wtedy, wtedy odmawiamy i coraz rzadziej, ale Ale bywa, że jest duża trudność w przyjęciu takiej odmowy wtedy.
Tak, ja myślę, że w ogóle jest mała kultura jeszcze i mało się też mówi o tym, w jaki sposób darować innym rzeczy, bo myślimy, że właśnie coś, co nam zbywa i dla nas już byśmy tego nie założyli, przyda się tym, którzy może są zagrożeni bezdomnością. Ja osobiście sama pamiętam historię z Włoch, co prawda, gdzie była jedna pani ze sklepu, która dzwoniła, żeby do wspólnoty, która żyła z darów, żeby przyjeżdżali i odbierali dary, które ona chce dać, ale często się tam znajdowały na przykład spleśniałe jogurty, detergenty z dziurami, też przeterminowane.
Mhm. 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 Mhm.
I ona była przekonana, że to jest dar no, wielki jej, z jej strony dla, dla wspólnoty.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tak naprawdę stanowiło to problem już nawet nie tyle, że się jechało po coś, co nie służyło, ale też te osoby się czuły upokorzone.
Mhm.
Czy też tak właśnie tutaj jest z mieszkankami Domu Samotnej Matki?
E, bardzo, oczywiście, że tak. Mnie niezmiennie oburza używana bielizna, często brudna, darowana naszym kobietom lub bardzo zniszczone buty dla dzieci, czy na przykład przeterminowane mleko dla niemowląt. No, są to produkty, które wiadomo, że nie przydadzą się nikomu, wręcz mogą być niebezpieczne, jeśli chodzi o mleko przeterminowane dla niemowląt. Natomiast najprościej byłoby chyba zadać sobie takie pytanie, kiedy mamy ochotę dać komuś, zadać sobie pytanie, czy sami nas samych ucieszyłaby ta rzecz, nawet gdybyśmy byli w trudnej sytuacji, bo pamiętajmy, że takie poczucie własnej wartości czy poczucie szacunku do samej siebie jest często w życiu naszych mieszkanek, w ich historiach takim mocno deficytowym towarem, więc no, zmiana w ich życiu będzie, jest możliw- będzie możliwa, jeśli, jeśli zaczną myśleć o sobie trochę inaczej. No, nie pomaga im obdaro- bycie obdarowaną e, rzeczami brzydkimi, zniszczonymi, brudnymi czy starymi. To często odbierają to jako upokarzające.
Mhm, czyli tutaj darowanie rzeczy nie ma tylko wymiaru takiego materialnego, że, że ktoś się będzie mógł odziać czy nakarmić, ale też taki wymiar terapeutyczny. No nie, że...
Tak, tak, mówią o tym nasze mieszkanki. Przeprowadzałam kiedyś na jednym z warsztatów taką ankietę, ponieważ od jakiegoś czasu już chodziło za mną napisanie artykułu na ten temat, jak pomagać i co pomocą nie jest. I w tej ankiecie bardzo wyraźnie były zaznaczone głosy od takich bardzo neutralnych głosów, że czują się po prostu z tym źle, czy czują się upokorzone, po pełne wręcz wściekłości, agresji, zdenerwowania, uwagi, że to jest po prostu no, dla nich nie do przyjęcia.
Tutaj może nadmienię, że jeżeli Państwo by chcieli przeczytać artykuł Ewy na ten temat, jak pomagać, to zapraszamy na naszą stronę w w w kropka fundacja nadzieja kropka org.
Czy pamiętasz jakąś taką historię wzruszającą właśnie jakiejś reakcji mamy, kobiety czy dzieci, dziecka na, na prezenty, znaczy prezenty, no my to tak traktujemy, tak, na dary, które otrzymali.
Mhm. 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 Mhm.
Czy otrzymują, tak, bo to nieraz są bardzo duże e, angaże firm, które przywożą dary, czasami to są właśnie być może nawet jakieś takie sentymentalne, że dziecko zbiera przez cały jakiś tam okres, czy właśnie przedświąteczny, może pieniążki, żeby też coś przynieść, podzielić się.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy jakieś takie historie pamiętasz?
Mm. Y, można wyodrębnić kilka grup artykułów, które sprawiają radość. Po pierwsze są to artykuły użyteczne, ciepłe ubrania, solidne buty, solidne ubrania dla dzieci. To z tej kategorii bezpieczeństwa, ale z zupełnie innego bieguna, ale równie potrzebne i przynoszące także dużą radość są te rzeczy, które sprawiają, że kobiety mieszkające u nas czują się bardziej kobietami. Są to kosmetyki, są to kremy do pielęgnacji, są to mm, nawet wieczorowe torebki, które zdarza im się czasem na jakieś spotkania zabierać ze sobą, lub rzeczy eleganckie, w których chodzą na rozmowę o pracę, bo prowadzimy często takie projekty aktywizujące zawodowo. Więc po pierwsze bezpieczeństwo, a po drugie no, taki dobrostan stricte kobiecy, ludzki, ale kobiecy w tym zawężam, dlatego że przebywają u nas głównie kobiety z dziećmi.
Mam takie jeszcze pytanie, e, dosyć praktyczne, bo zbliża się właśnie ten czas przedświąteczny.
Mhm.
E, jak to wygląda w praktyce i przed świętami, ale też w ciągu roku, e, taki know-how <laughs> pomocowy.
Mhm.
Co Wam pomaga przyjmować dary? Czyli ja mam na przykład właśnie parę jeansów, które chcę się pozbyć i po prostu przywożę.
Mhm.
Czy też, nie wiem, najpierw dzwonię do Was, pytam się, czy w ogóle to potrzebujecie, jak to wygląda?
Mm. Najlepsza pomoc to jest pomoc adekwatna do potrzeb, więc jesteśmy wdzięczni zawsze, kiedy osoba, która chce nam coś darować, wykona do nas telefon po prostu i zapyta, czy przyjmujemy, czy jest potrzebne, co jest potrzebne. Mamy listę potrzeb takich najaktualniejszych, która teraz przed świętami osiąga dosyć gigantyczny wymiar, ale wszystkim, którzy chcą kupić nowe rzeczy, jesteśmy w stanie ją przesłać. Mailowo prowadzimy takie, takie rozmowy. Natomiast jeśli chodzi o ubrania, to zazwyczaj, zazwyczaj przyjmujemy i dla mam, i dla dzieci ubrania, dla dzieci w każdym wieku.
I e, powiedzmy, że nie trzeba tego zgłaszać, ale teraz w okresie przedświątecznym byłoby lepiej, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni, przyzwyczajeni do tego, że tych ubrań dostajemy bardzo dużo. E, więc e, wygodniej jest nam po prostu w ten sposób to dystrybuować, że powiedzmy przez dwa tygodnie nie przyjmujemy, dopóki nie upłynnimy tych, które już są, więc telefon na początek jest zawsze bardzo dobrym rozwiązaniem.
Ja tutaj może też podpowiem, że jeżeli Państwo by szukali numeru telefonu do Domu Samotnej Matki, to pod tym filmem będzie można znaleźć kontakty albo wchodząc na stronę w w w kropka c s r kropka org kropka p l, czyli od Centrum Służby Rodzinie, tam, tam znajdą się kontakty do Was. Ja Ci ślicznie dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.